Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na w sumie chyba niespodziewany dla Was odcinek, bo myślę, że Glam Shopu po takiej długiej przerwie tutaj u mnie się nikt nie spodziewał. Natomiast ostatnio wyszło kilka nowości, które nie ukrywam mnie zainteresowały, między innymi podkład V I P, paleta multikolor i rozświetlacz najnowszy o nazwie Promień. Po prostu jak zobaczyłam te kosmetyki, one do mnie wołały i dawno nic nie testowałam od Glam Shopu, bo właśnie jakoś niekoniecznie te kosmetyki do mnie przemawiały, a jak zobaczyłam te kosmetyki, weszłam sobie na stronę, to stwierdziłam, że chcę, chcę je dla Was przetestować i też miałam ogromną nadzieję, że właśnie mi się sprawdzą. Także dzisiaj przygotowałam dla Was taki makijaż kolorowy, kolory w sumie rzadko ostatnio się u mnie pojawiały i testowałam dużo neutralnych palet, stąd może jak zobaczyłam kolorystykę tej palety, no to ona po prostu do mnie wołała. Zwłaszcza wołały do mnie odcienie tutaj ta czwóreczka, seledyn, ten granat taki wpadający w chabrowy odcień, ta niebieskość, przepiękne odcienie. Na pierwszy rzut oka może paleta niezbyt spójna, ale myślę, że do takich akcentów kolorystycznych może się fajnie sprawdzić. W palecie mamy oczywiście piętnaście cieni, z czego jak zwykle w Glam Shopie jest oczywiście przewaga błysków. Wolałabym oczywiście przewagę matów, ale tych matów jest pięć, a błysków jest dziesięć, więc dosyć spora ilość. No i też tutaj uważam, że mm, formuła tych błysków jest mało zróżnicowana, ponieważ mamy dużo w tej palecie multipasteli i ja już rzeczywiście te kosmetyki przetestowałam, wiem, wie, więc wiem, jak mi się z nimi pracowało, a Wy oczywiście zobaczycie to już za chwilę. Także mam nadzieję, że ten makijaż zachęcił Was do tego, aby obejrzeć ten odcinek dalej. Mam nadzieję, że tak. Też widziałam, że em, wyszła nowa pastelowa paleta od Mexmo e, i wiem, że tę paletę dostanę w parce P R, więc mam nadzieję, że też za jakiś czas uda mi się zrobić jakiś fajny makijaż przy użyciu tej palety. A tymczasem dzisiaj zajmijmy się kosmetykami od Glam Shopu. Ja już nie przedłużam, pamiętamy o kciukach i zapraszam Was bliżej siebie. Zaczniemy sobie od testu podkładu. Podkład V I P, podkład wygładzający. Jest to podkład o lekkim, ale stopniowym kryciu, nie obciąża skóry, wykazuje działanie wygładzające i liftingujące. Jeśli chodzi o kolor, ja wybrałam sobie kolor tak jak zwykle biorę, tak jak zwykle miałam od Glam Shopu, czyli Oliwka dwa. Chociaż w pewnym momencie te kolory były dla mnie zbyt jasne. Teraz myślę, że raczej powinien być dobry, patrząc po swatchu. Bardzo taka fajna tonacja piaskowo-beżowa z oliwkowymi tonami. Kolor być może będzie dla mnie troszeczkę zbyt jasny, ale niestety ciemniejszego w tym podkładzie nie ma. Jeśli chodzi o konsystencję, konsystencja jest taka średnio gęsta, podkład nie spływa jakoś szybko, ale też nie jest taki super gęsty, że wiecie, go wyciskacie i zatrzymuje się w miejscu. Jeśli chodzi o swatch, jak widzicie, roztarty podkład wygląda dość mocno satynowo, czego się nie spodziewałam, bo jednak nie jest to napisane tutaj na samej butelce podkładu, a nie skupiałam się jakoś specjalnie na opisie na stronie, więc może tam jest zawarta taka informacja. Ja sobie zrobię standardowo kilka kropek na twarzy.
I mam pędzel od Glam Shopu T sto dwadzieścia trzy. Rozprowadzę na jednej stronie twarzy ten podkład pędzlem, a na drugiej stronie, stronie twarzy rozprowadzę go gąbeczką. Kolor jest dla mnie nieco zbyt ciepły, jak mam być szczera. I wydaje mi się, że na twarzy rozprowadzony nie wygląda już tak satynowo, jak wyglądał na dłoni. Bardzo przyzwoicie kryje. I z tego co widzę, podkład dosyć szybko zastyga, więc nie wiem, czy dobrze, że nałożyłam go od razu na drugą stronę twarzy, bo bardzo, bardzo szybko zastyga. Spróbuję go w takim razie bardzo szybko rozprowadzić gąbką na drugiej stronie twarzy. Dużo bardziej podoba mi się rozprowadzony gąbką, daje takie lepsze, troszeczkę bardziej mokre wykończenie. Zaraz zobaczymy, jak będzie zastygał. Krycie naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite. Faktycznie mam wrażenie, patrząc do lusterka, do podglądu, że skóra jest fajnie wygładzona. No i to krycie bardzo, bardzo mi się podoba. Dołożę sobie jeszcze gąbką w jakichś strategicznych miejscach, tam gdzie chcę uzyskać troszeczkę więcej krycia. No i też tutaj już widzę, że powoli ten podkład zastyga. Zdecydowanie na dłoni, gdy zrobiłam swatcha, wydawał się bardziej satynowy, natomiast tutaj e, zastyga, tak powiedziałabym, na taki satynowy mat, ale bardzo ładnie wygląda. Twarz jest faktycznie, wydaje mi się, wygładzona, jak patrzę do podglądu. Krycie daje się budować, więc to też mega mi się podoba. Czuję delikatne ściągnięcie, więc widocznie przy zastyganiu ten podkład lekko ściąga skórę. Tutaj mamy napisane, że jest to podkład o działaniu liftingującym, więc prawdopodobnie tym jest to spowodowane, że jakiś składnik w podkładzie jest, który to powoduje. Ja będę oczywiście dalej teraz robić makijaż. Nałożę sobie korektor. Tutaj korektor mam akurat Estée Lauder Futurist numer dwa N. Chcę też zobaczyć, jak będzie się konturowało na mokro, bo jednak, jak widzicie, dosyć mocno ten produkt zastyga, a konturowanie na mokro to jest nieodłączny element u mnie w takim codziennym makijażu, więc za chwilę zobaczymy. Bez problemu udało mi się też rozblendować tutaj korektor z tym podkładem. I biorę teraz bronzer od Paese, który dobrze się rozprowadza na właściwie wszystkich podkładach, których używam, więc mam nadzieję, że i tutaj nie będzie problemu.
Bardzo ładnie się blenduje, nic się z podkładem nie dzieje, nie widzę, żeby robiły się jakieś dziury czy też plamy. Bardzo ładnie się rozprowadził bronzer, nie ma żadnych plam, nie ma żadnych dziur, nic się nie odkleja, także ten podkład zastyga, ale, ale nie ma problemu z produktami do konturowania. Wiadomo, ten produkt od Paese też jest taki bardzo przyjemny, miły do konturowania, więc dla bezpieczeństwa, gdy będziecie nakładać jakieś produkty, yy, które może mają taką bardziej tępą formułę, no to lepiej rozgrzać je po prostu najpierw na dłoni. I róż również od Paese Sunkissed zero dwa i nakładam go pędzelkiem. Różu całkiem sporo nakładam. Wszystko się ładnie blenduje z tym podkładem i jestem naprawdę zachwycona, jak patrzę do podglądu, jak to wygląda. Nie będę kombinować, tylko przypudruję standardowo pudrem od e, Apolki całą twarz. Nie chcę, nie chcę tutaj, wiecie, kombinować z jakimś innym pudrem, e, ponieważ ten sprawdza mi się ze wszystkimi podkładami, a chciałabym wrócić do Was za parę godzin i pokazać Wam, jak ten makijaż wygląda. Nie pudruję jedynie okolicy pod oczami, dlatego że będę nakładać cienie, a z tego, co zauważyłam, no sypią się, więc, więc później będę musiała pewnie coś naprawiać. No i czas na rozświetlacz. Rozświetlacz o nazwie Promień. Nie ukrywam, że bardzo, bardzo mi się spodobał i na swatchu też wygląda przepięknie. Jest złocisty z bardzo delikatną drobiną. Miałam ochotę na nowy rozświetlacz od Glamshopu, ponieważ dawno niczego nowego nie kupowałam. No i jedziemy z tematem. Rozświetlacz wygląda przepięknie. Może delikatnie podkreślać niedoskonałości, ale mega mi się podoba. Chociaż nie wiem, czy bardziej nie podobał mi się na swatchu, jak mam być szczera. Następnym razem spróbuję go nałożyć na cały policzek, na róż, yy, zamiast yy, tutaj w jedno miejsce na szczyt kości jarzmowej. I przejdźmy teraz do palety. Paleta multikolor. Kompozycja kolorystyczna nie jest jakoś mocno spójna, yy, musicie przyznać. Natomiast bardzo mi się podobają te multipastele, które są yy, takie półtransparentne. Czego mi brakuje może w tej palecie do cienia, który miałby delikatną bazę kolorystyczną i, de-, i takie iskrzące się drobinki. Yy, moim zdaniem jest trochę za dużo tutaj tych cieni, takich półtransparentnych. No i te błyski takie tłuste to nie są do końca w moim stylu. Szczerze mówiąc, cały czas myślę nad tym, co zrobić z tą paletą. Chciałabym uniknąć używania brązów, wolałabym zostać przy takim bardziej kolorowym makijażu. Nakładam sobie korektor Multitasker Rimmel. Ja mam odcień zero pięćdziesiąt, więc dosyć ciemny, chyba najciemniejszy, jaki jest dostępny. Zacznę sobie od tego cienia, ponieważ nie ukrywam, że chciałabym mieć taką bazę pod inne cienie, więc ja idę z nim powyżej załamania, tak żeby zbudować Załamanie powieki. Ten cień ma bardzo przyjemny kolor, jest taki mega neutralny. Myślę, że w palecie, myślę, że wypada nawet na oku fajniej niż w palecie, jak mam być szczera. Nie ukrywam, że no najbardziej mnie kusi odcień granat, żeby go nałożyć jako pierwszy yy, i zbudować sobie na nim intensywność. Cień się dosyć mocno pyli, bo w zasadzie przy przyłożeniu delikatnie pędzla do wypraski po prostu odskakuje yy, z pędzla, więc wtłaczam go dobrze w pędzel i nakładam sobie takimi wklepującymi ruchami w zewnętrznym kąciku. Na oku wypada nieco mniej intensywnie niż w wyprasce i jest to taki cień pomiędzy fioletem a y, niebieskością, y, taki chabrowy wypada na oczach. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że nie będzie się odklejał, bo chciałabym, żeby wyszedł z tego naprawdę fajny, fajny makijaż. Nieco rozprowadzam go też wyżej. I wracam sobie do tego pędzla, którym nakładałam ten brąz. No, kolor jest niesamowity. Obawiam się, że niestety może się nie rozkładać równomiernie i może się trochę wytracać. Teraz biorę odcień seledynowy mat. No i mam nadzieję, że to mi się tutaj fajnie zgra. Delikatnie blenduję sobie granice. Ten cień seledynowy też mega mi się podoba. Dołożę sobie jeszcze odrobinkę tego cienia o nazwie Granat. Nawet całkiem te dwa cienie się blendują, aczkolwiek mam takie wrażenie, że brakuje mi tu jeszcze jakiegoś jednego przejściowego odcienia, który by też świetnie jakoś, który by też fajnie mógł połączyć te dwa cienie, ale nie ma tragedii. Widzę, że gdzieś tam nierównomiernie momentami skóra jest pokryta, jakieś delikatne prześwity się robią, ale w takim ogólnym rozrachunku pamiętajcie o tym, że światło, w którym nagrywam, to pokazuje wszystko na dwieście procent, natomiast w jakimś świetle dziennym myślę, że to by było po prostu niewidoczne za bardzo. Teraz u górę sobie nieco rozblenduję brązem na pędzlu.
I tym turkusem ja sobie przeblenduję granice tutaj od środka powieki. I tak będę błysk tutaj nakładać, no bo oczywiście chcę przetestować jak najwięcej cieni z tej palety. Piękne odcienie, takie letnie, tak mi się właśnie kojarzy lato. Chciałabym nałożyć na środek powieki cień świecąca zieleń, bo mega mi się on podoba, ale jest tutaj tyle pięknych odcieni. Nieskromny, zobaczmy, jak będzie nam tu pasował. Trochę zbyt ciemny. Ten niebieski wygląda bardzo ładnie. Ten też, ten też. Wszystkie wyglądają ładnie. Myślę, że nałożymy sobie cień światełko i ten cień światełko ja sobie zaaplikuję do wewnętrznego kącika, bo jeszcze nie wiem, co chcę mieć na środku powieki. Wow, ale piękny. Wiecie, co Wam powiem, że ja chyba pociągnę sobie ten seledynowy aż do wewnętrznego kącika, bo jakoś korci mnie, żeby zostawić tutaj mat, a na środku powieki dać jakiś, albo na to nałożę sobie po prostu błysk. I paluszkiem nakładam świecącą zieleń. Tak delikatnie wklepuję, bo nie chcę takiego mocnego krycia, tylko żeby zostały mi same iskierki. O dziwo, tak udało mi się nałożyć te cienie, że za bardzo osypu to ja tutaj nie widzę. No piękny cień, ale jak wiemy, Glamshop potrafi w błyskotki. Dolną powiekę wykończę oczywiście również cieniem granat, więc od niego zaczynam, bo chciałabym znowu iść w te niebieskości tutaj. Więc żeby mi się to ładnie połączyło, to ja sobie wtłaczam ten cień w zewnętrznym kąciku. I teraz biorę oczywiście cień Niezapominajka i nakładam sobie tutaj w centralnej części powieki. Lekko blenduję z cieniem granat. Fajny pigment tego cienia. I do wewnętrznego kącika oczywiście zimny niebieski. Chcę zobaczyć, jak on tutaj będzie wyglądał. Lepiej rozprowadza się go zdecydowanie pędzlem, bo jak próbowałam go, jak go słoczowałam tu palcem, no jest dosyć taki tłusty i gęsty. Fajnie się komponuje z tymi zieleniami na górnej powiece.
Żeby do, dodać jeszcze troszeczkę koloru, to biorę na pędzel taki puchaty cień pomarańczowy i blenduję sobie tutaj zewnętrzny kącik tym cieniem. Troszkę ocieplimy ten makijaż. I jeszcze odrobina iskrzaka, tak tuż przy linii rzęs, w wewnętrznym kąciku, żeby nawiązać do tego koloru u góry. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną po raz kolejny. Dawno nie testowałam nic od Glamshopu i muszę Wam powiedzieć, że z przyjemnością używało mi się tych kosmetyków do wykonania tego makijażu. Podoba mi się bardzo wykończenie tego podkładu, kolor również jest w porządku. Mam nadzieję, że nie będzie mnie zapychał, bo zwykle z podkładami od Glamshopu mam po prostu taki problem. Natomiast gdybym miała go używać tak na dłuższą metę, to myślę, że używałabym go mieszając go z jakimś innym rozświetlającym podkładem, dlatego że dla mnie, zwłaszcza na czole, wygląda nieco zbyt sucho. Natomiast nie zauważyłam, żeby jakoś specjalnie zebrał się w liniach mimicznych. Według mnie wygląda po prostu u mnie najgorzej właśnie na czole, bo tam mam najwięcej linii mimicznych i najwięcej tutaj pracuję czołem. Także na reszcie twarzy, policzki i tak dalej bardzo, bardzo mi się podoba. Kolor nie zauważyłam, żeby ściemniał, cały czas jest taki sam, nic tutaj się absolutnie nie dzieje. No ogólnie muszę powiedzieć, że wykończenie bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, ale tak jak już wspomniałam, ja myślę, że jeśli zostawię sobie ten podkład, będę go mieszać właśnie z takimi produktami jak Multitasker od Rimmel, tak żeby go troszeczkę po prostu złagodzić, żeby był bardziej rozświetlający. Także podkładem jestem zachwycona, oby tylko nie powodował jakiejś niedoskonałości na mojej skórze. Dajcie znać, czy już testowałyście ten podkład. Kolejnym produktem, który przewinął się tutaj na mojej twarzy, był rozświetlacz od Glamshopu Promień, najnowszy. Jeśli chodzi o ten rozświetlacz, to wygląda bardzo ładnie, ma mega subtelną drobinę. Myślę, że fajnie też by wyglądał e, nałożony właśnie na cały policzek, tak delikatnie rozproszony. Ja ostatnio odchodzę na, od nakładania rozświetlacza, wiecie, tak punktowo właśnie na szczyt kości jarzmowej, tylko staram się go rozproszyć po całym policzku, po różu, wolę zdecydowanie takie, taką opcję. Natomiast y, bardzo ładny odcień, myślę, że będzie pasował wielu osobom, i jaśniejszym karnacjom, i ciemniejszym. Przepiękny odcień i na plus tutaj zdecydowanie kasetka, która również skradła moje serce, wygląda bardzo elegancko. Niemniej jednak mam nadzieję, że ten napis jak najdłużej się utrzyma, bo z doświadczenia wiem, że te napisy w Glamshopie z tych produktów się szybko ścierają. I jeśli chodzi o paletę cieni, no to tutaj Na pierwszy rzut oka y, nie miałam żadnego pomysłu takiego konkretnego na ten makijaż. Wiedziałam, że na pewno chcę użyć tej czwórki tutaj, bo te cienie bardzo mi się podobają. I powstał taki makijaż, jak widzicie. Yy, trochę w stylu takim mermaid, bardzo mi się podoba. Yy, nie spodziewałam się nawet, że przy użyciu tej palety zrobię taki makijaż. Bałam się, że ten odcień granat będzie dużo yy, mocniej się wytracał. No, widzę tutaj delikatne gdzieś tam prześwity. Natomiast też bardzo ładnie tutaj się blendował z tym cieniem o nazwie Seledynowy Mat. Przepięknie te odcienie wyglądają na oczach. Błyski są po prostu cudne. Nic się tutaj też za bardzo nie sypało, gdy ściągałam nadmiar tego cienia, natomiast cienie w wypraskach się sypią. Brakuje mi, tak jak Wam już mówiłam tutaj podczas prezentacji tej palety, na pewno takiego cienia, który miałby delikatniejszą bazę kolorystyczną, a miał takie iskierki, ponieważ dużo jest tych multipasteli, tych takich cieni troszeczkę półtransparentnych, dużo jest w tej palecie. Moim zdaniem troszkę zbyt dużo, ponieważ mi wystarczył na przykład ten jeden, jeszcze jakiś bardziej wpadający w róż czy fiolet. I też jakieś inne formuły mogłyby się w tej palecie znaleźć. W takiej palecie ja trochę nie rozumiem sensu wkładania takiego brązu, dlatego że wolałabym, żeby ona już była utrzymana w takiej bardziej właśnie pastelowej kolorystyce. Wystarczy właśnie taki jeden transferowy brąz, który jest bardzo ładny, bo jest neutralny i może być bazą do wielu makijaży, a taki ciemny brąz, no mając taką paletę, wolałabym już robić kolorową kreskę na przykład na oku, bo taki cień tutaj w tej palecie myślę, że mogłabym właśnie wykorzystać do kreski. Także dajcie znać, co myślicie o tej palecie, czy ją macie. W sumie cieszę się, że ją kupiłam. Dawno nic nie kupowałam od Glam Shopu. Ta paleta naprawdę bardzo mi się spodobała, jeśli chodzi o kolorystykę. Myślę, że gdybym szła na wesele, byłabym w stanie wyjść w takim odważnym makijażu kolorowym. Natomiast ja na co dzień nie chodzę w kolorach, więc pewnie będę przemycać bardziej jakieś drobne kolory w makijażach niż właśnie całe makijaże przy użyciu tej palety. Także czekam na Wasze komentarze, dajcie koniecznie znać. Wyjątkowo udany test, bardzo mi się podobały te kosmetyki i w sumie to, co chciałam, to zamówiłam. Dobrze, że mi się to sprawdziło. Myślę, że będę z chęcią z tych kosmetyków korzystać. Dajcie znać, co myślicie, czy używałyście już tych kosmetyków, czy planujecie je kupić. No i co jakiś czas obiecuję Wam, że postaram się przetestować jakieś nowości od Glam Shopu, które po prostu mnie interesują. Na pewno to nie będzie wszystko, ale myślę, że co jakiś czas coś tam sobie zamówię. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!